Polacy oburzeni decyzją Watykanu w sprawie Jana Pawła II. Nieodpowiedni. W kraju wrze. Nowy papież, Leon XIV, nie zdążył jeszcze na dobre rozpocząć swojego pontyfikatu, a już wywołał ogromne emocje, szczególnie w Polsce. Leon XIV nie przestaje zaskakiwać. Leon XIV, czyli Robert Francis Prevost, amerykański augustianin i doktor prawa kanonicznego, objął urząd papieża 8 maja 2025 roku po śmierci Franciszka. Choć jego pontyfikat dopiero się rozpoczyna, już wzbudza ogromne zainteresowanie i podziały wśród wiernych. Duchowny, znany dotąd z otwartości i chęci reformowania Kościoła, zapowiedział kontynuację dzieła poprzedników, jednak jego pierwsze decyzje wywołują kontrowersje, szczególnie w Polsce. To właśnie z kraju Jana Pawła II płyną najgłośniejsze głosy sprzeciwu wobec decyzji Stolicy Apostolskiej dotyczącej roli Maryi w dziele zbawienia i używanych wobec niej tytułów. Kontrowersyjna decyzja w sprawie słów papieża. Dykasteria Nauki Wiary ogłosiła właśnie notę doktrynalną nazwaną Mater Populi Fidelis, w tłumaczeniu na polski Wierna Matka Ludu, w której szczegółowo wyjaśniono, jakimi tytułami można posługiwać się wobec Maryi. Dokument ma na celu uporządkowanie nauczania Kościoła w tej kwestii, które przez ostatnie dekady było przedmiotem gorących dyskusji. Jak wskazano, niektóre tytuły budziły teologiczne wątpliwości, a nawet ryzyko błędnej interpretacji. Nota podkreśla, że choć Maryja odgrywa wyjątkową rolę w historii zbawienia, nie może być stawiana na równi z Chrystusem. W związku z tym Watykan postanowił oficjalnie odejść od określenia współodkupicielka, tytułu, którego używał wielokrotnie także sam Jan Paweł II. Polacy oburzeni decyzją Watykanu. To właśnie ten konkretny zapis wywołał falę oburzenia w Polsce. Dla wielu wiernych słowa Jana Pawła II były nie tylko częścią doktryny, ale też jego duchowym dziedzictwem. Teraz, gdy Watykan uznał określenie współodkupicielka za nieodpowiednie, wielu wiernych się rozczarowało, uważają to za zaprzeczenie słowom papieża.
Teologowie uspokajają jednak, że decyzja nie ma na celu podważenia świętości Jana Pawła II, lecz precyzyjne wyznaczenie granic nauczania Kościoła. Nota wskazuje, że dopuszczalne są chociażby takie tytuły jak Matka Wiernych, Matka Duchowa i Matka Wiernego Ludu, mające podkreślać opiekuńczą rolę Maryi, bez przypisywania jej funkcji zarezerwowanych dla Chrystusa. Jednak w Polsce emocje nie słabną.